Ale mam dosyć. I pewnie jeżeli kliknąłeś w ten film, to też nie masz dobrego okresu. Studia, praca, zjeść śniadanie. Praca, studia, zjeść śniadanie. Wszystko jest takie samo. I gdzieś w końcu w życiu trzeba się pogodzić, że ten kolega, który lubiał rysować w gimnazjum, nie zostanie drugim Picasso, a ten raper z przeciwnej klasy jednak nie zobaczyłeś go w S B M. Dlatego dziś
Od jakiegoś czasu próbowałem sprzedać te, te trzy stare radia, które po prostu zaśmiecają mi komodę, ale w sumie, w sumie nigdy ich nie włączyłem.
To znaczy może zaraz odpowiem na to pytanie, tylko proszę zobaczyć, że dopiero kończymy waloryzację, tak? To jest trzynasty.
<gasps> Przyszły. Yeah. Dla mnie? I dla Emilii.
I pewnie ty też z dnia na dzień widzisz, jak jest k***a ciężko. Ale zachęcam cię, żebyś robił te małe rzeczy, bo tymi małymi rzeczami